Halo, cześć, siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Ekstraklasa Games Pro. W ostatnim tygodniu miałem okazję mierzyć się nie tylko z Kamilem Riptorkiem Soszyńskim, ten odcinek oglądaliście u mnie na kanale w czwartek, ale mierzyłem się też z kolegą z reprezentacji Polski, wicemistrzem świata FIFA 22 oraz mistrzem Anglii z zeszłego sezonu, Damianem Dejmi Augustyniakiem, dla którego jest to debiutancki sezon w Ekstraklasa Games, dlatego że poprzednie lata właśnie grał w Premier League, grał w Anglii, tam mieszkał, teraz się przeprowadził do Polski, do Bełchatowa i reprezentuje barwy Rakowa Częstochowa. No i właśnie z nim mierzyłem się też w ostatnim tygodniu. 6 punktów z Riptorkiem, no a ile zdobędę z Dejmim, albo ile już zdobyłem, no to zobaczycie w tym materiale. Łapeczka do góry oczywiście mile widziana, no i oglądamy. 23 minuta spotkania. Formacja 4-4-2, akurat przeze mnie używana w tym spotkaniu. Zdecydowałem, że będę w stanie tak bardziej stabilnie tutaj rozgrywać swoje ataki. Już jest Mbappé w wersji Toty, oczywiście wypożyczony, no, który jest bardzo zwinny. Tutaj przechwytuje piłkę od Ramosa, odchodzę w prawą stronę i tam Dejmi no, nacisnął odbiór tym Van Dijkiem, więc sędzia podyktował rzut karny, a rzut karny na bramkę spróbuje zamienić Sergio Ramos, Ramos, Ramos i to wszystko niestety zostało przez Dejmiego przeczytane. A jak mawia stare porzekadło, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, no i wydaje mi się, że w przypadku tego niestrzelonego karnego, no to tutaj za chwileczkę dostaniemy pokaz dokładnie realizacji tego porzekadła. Chociaż jeszcze miałem tutaj piłkę, wydawało mi się, że dziś od razu dostałem gola po niestrzelonym karnym, ale faktycznie tutaj chyba przechwyt, no i Mbappé, no jest po prawej stronie Leo Messi, Dejmi napiera, zobaczmy, jak rozegra ten atak. Jeszcze sobie skorzysta z środkowych pomocników w postaci Yaya Toure, który tam się pokazał. No wrzutka, ja byłem przekonany, że tutaj Sergio Ramos tę główkę wygra. Ale przegraliśmy. Przegraliśmy ten pojedynek główkowy, no i potem już to było formalność, żeby Ronaldo strzelił na pustą bramkę. No ale raptem chwilę później, 33 minuta, Dejmi ma piłkę, ale staramy się tutaj zamykać wszystkie te opcje podań, no i jest przechwyt. Ronaldo Nazario do Ginoli, no i tutaj sporo miejsca mamy w środku pola, jeśli tylko zagramy dobrą piłkę. Mbappé, Mbappé, zobaczmy, czy tą piłkę dostanie Mbappé, może Gullit finalnie i tak się właśnie dzieje, brawo Ruud Gullit, kapitalny strzał, no i wyrównujemy stan tej rywalizacji 1-1. A to już końcówka tego pierwszego spotkania, cały czas rezultat remisowy na tablicy wyników, natomiast to Dejmi rozgrywa ten swój ostatni atak. Sędzia doliczył raptem minutę do tego regulaminowego czasu gry. Leo Messi, zobaczmy, Gullit, Jest Nazario. Nazario szedł w pole karne, no i ja tutaj zaryzykowałem, nie przesuwałem się, wiedząc, że Dejmi pomyśli, że może się przesunę na długi słupek i wtedy zmieści po krótkim i właśnie chciał zmieścić po krótkim, ale no właśnie nie przesunąłem się i dlatego udało się w tej sytuacji obronić. 1-1, tak zakończyło się spotkanie numer 1. No i zaczynamy już spotkanie numer 2. Teraz chyba próbuję wyjść formacją 4-3-2-1 w tym meczu drugim. Zobaczymy, czy dzięki temu wykreuję sobie troszeczkę więcej sytuacji. Ale na razie to Dejmi z pierwszym bardzo groźnym atakiem w tym drugim spotkaniu. Ruud Gullit. Ładnie tutaj też jeszcze z fake shotem. Mbappé strzela, Mbappé dobitka, bardzo ostry kąt i słupek mnie uratował w tej sytuacji. Walker jeszcze musi uważać, ale to już sobie finalnie poradzimy. Wiemy, jak jeszcze skorzystać z bramkarza w tym rozegraniu od obrony. 36 minuta i to będzie chyba moja najlepsza sytuacja w połowie pierwszej. Mbappé do Alvareza, Alvarez, zobaczmy. Julian Alvarez do Nazario. Za chwileczkę poszukamy pewnie Ruda Gullita, który musi być tutaj zaangażowany. Dokładnie tak. Ten on rozegra do Ginoli. No i strzał prosto w bramkarza, ale wydaje mi się, że ja tutaj nie miałem korytarzy, żeby inaczej oddać strzał, wiecie, bo tak przynajmniej w trakcie tej sytuacji, gdy strzelałem. O, w tym momencie, chociaż może po krótkim, ale wydawało mi się, że ten obrońca jest strasznie blisko. Wydawało mi się, że ten obrońca jest strasznie blisko i że nie zdążę to zmieścić po krótkim. Zobaczcie, jak on się zbierał do strzału. Więc tak uznałem, że gdzieś może taki po długim trochę taki bramkarz, w stronę bramkarza, może gdzieś pod poprzeczkę wpadnie. Zresztą widzicie, w którą stronę gałka była skierowana, a wyszedł z tego taki strzał w środek bramki, niestety. Zaczynamy drugą połowę spotkania, 0-0 po pierwszej. Mogliśmy i to ja, i Dejmi otworzyć wynik w pierwszej połowie, natomiast 0-0 jednak nikt nie strzelił, ale zobaczmy, jak rozpocznie się ta połowa numer 2. Dejmi przy piłce Owairan zagrał sobie szybką klepkę z Gullitem. No i niestety tracę jako pierwszy bramkę, co dość mocno mnie zasmuciło, że w pierwszej akcji po rozpoczęciu drugiej połowy spotkania, tego bardzo nie lubię. Akcja bardzo ładna, ale bardzo nie lubię tracić bramek właśnie po takiej klepce od razu w pierwszej akcji rozpoczynającej na przykład drugą połowę. 57 minuta, Owairan po skrzydle. Sytuacja typu warto coś z tego zrobić więcej. No i dlaczego ja tu strzelam? To znaczy, no okej, to nie jest może fatalne zagranie strzał. Gdyby się bramkarz ruszył, to mogłoby wpaść. Natomiast no jest opcja ekstra pasa tutaj, prawda? Jest opcja ekstra pasa. Muszę w tym momencie wycofać do Nazario, tak z takiego półobrotu. Po prostu muszę to spróbować zrobić, no. Brakuje czasami takiego geniuszu, takiego przebłysku 200 IQ movement. No i sytuacja, po której straciłem nerwy, powiem wam szczerze, bo autentycznie mocno się zdenerwowałem. Owairan, Owairan i tu znalazłem ten movement, ale oddałem strzał prosto w bramkarza. Wydawało mi się, że nie skończę tego strzału po jakby strzelając na wprost, bo tam stoi obrońca. Tak to wyglądało z mojej perspektywy, gdy ten strzał oddawałem, więc zmieniłem kierunek, licząc, że bramkarz dostanie po prostu lutę pod poprzeczkę. A wyszedł taki kasztan po ziemi. Tak mi się wydawało, że jeśli strzelę na wprost, wiecie, tam gdzie jest bramka odsłonięta, bo bramkarza nie ma, to że Capdevila to zblokuje, no. Overthinking pewnie, overthinking, no i tutaj poszła złość, tutaj poszło pewnie gdzieś złe przełączanie się w obronie, zaraz, tak mi się wydaje, chociaż tutaj jeszcze dobrze gramy, przełączam się na Gullita, przechwyt, jeszcze zdobycie przestrzeni, zdobycie pola gry. Lucio. Czy tutaj jeszcze coś miałem? Tutaj próba wrzutki chyba, tak? No tak. I nawet nie najgorsza, bo tutaj Yaya Touré w jakiś dziwaczny sposób tą piłkę przyjmował. Więc tutaj było blisko też. Nazario, Nazario, Nazario i Nazario tę piłkę jeszcze straci, tak. Straci, a chwilę później pójdzie kontratak, który prawdopodobnie przesądzi o losach tego spotkania. Nazario dostanie piłę od Leo Messiego z lewej nogi. Messi do Nazario, Nazario po długim 0-2. A tu jeszcze sytuacja, która mogła dać jeszcze troszkę nadziei w 85 minucie, gdybyśmy strzelili. Kylian Mbappé za chwileczkę tę piłkę dostanie. Mbappé, Mbappé na zielonym, ale Van der Sar świetnie tutaj poleciał. No i w pierwszym meczu Dami miał więcej sytuacji, mógł wygrać tam spotkanie, skończyło się remisem. Tutaj wydaje mi się, że miałem też sporo swoich sytuacji, a przegrałem 0-2, więc finalnie wydaje mi się, że taki punkt z tego dwumeczu ostatecznie można uznać za sprawiedliwy. Wiadomo, chciałby się 3 albo więcej, no ale Dami też bardzo dobrze zagrał w tym pierwszym spotkaniu. Wydaje mi się, że nawet lepiej. A wyszedł z punktem tutaj 2-0, kontrola, zwycięstwo dla Damiana Damiego Augustyniaka i jeden punkt dla mnie. Zobaczmy teraz tabelę. No i tak właśnie prezentuje się tabela aktualna po 22 spotkaniach rozgrywek Ekstraklasa Games Pro. Jeszcze 16 meczów przed nami, a w najbliższej kolejce zmierzę się z reprezentantem Warty Poznań, Bogysem, który jest obok mnie w tabeli na miejscu szóstym i zmierzy się też z Gracjanem Polako-Gołębiewskim z miejsca dziewiątego. No, także pojedynki tutaj, które być może już zadecydują o dalszych moich losach w top 6, top 4. Pamiętajmy, że top 4 ma awans na głównego lana, a top 12, czyli miejsca 5-12, ma awans na lana barażowego, więc najfajniej byłoby być w top 4, no a taką nagrodą pocieszenia jest bycie w top 12. Dzięki za ten materiał, łapeczka do góry oczywiście bardzo mile widziana. Do usłyszenia, do zobaczenia.